Ciekawe gadżety, moto gadżety.
Drogie to jest?
tysiąc dwieście. I odpalam światła dołączone z Temu. Co ty masz na głowie, to ja nie mam pytań.
Ej, bandik popsułem.
Miało być rzetelnie.
Siemano, przed wami kolejny unboxing rzeczy z Temu.
Ciekawe gadżety, moto gadżety, które wydawały nam się takie, że musimy je wam koniecznie pokazać.
Jak widzicie, na stole jest tego dużo, także bierzemy się do roboty.
Będzie odcinek bardziej mięsisty niż ostatni. Ostatni przypadł wam bardzo do gustu, więc postanowiliśmy zrobić kolejny. Na pierwszy ogień roleczka pod koło, do smarowania łańcucha, do czyszczenia nowej opony, do czyszczenia opony z oleju, do czyszczenia feli.
Feli. Kładziemy sobie.
O, śniadania nie jadł. Dobra! Stawiaj go. No i próbuj. Pójdzie? Ty, to działa.
Dojebane. Jak moje felgi.
<laughs> Pokaż, pokaż, jakie masz czyste felgi.
Tak, takie ładne były.
A drugi gadżet, mój faworyt dzisiejszy.
Jedziemy w tym na miasto. Zakładamy zaraz orzecha i jedziemy na miasto.
Tak.
A nazwa tego to Face Shield.
Tak.
Tarcza na twarz. Sprawdźmy to. Padło na mnie. Bandyt powiedział, że nie ma czasu. Aha.
Dlatego cię nagrywam, nie? Nie no, to, to, to jest przekut.
Oglądaliście film Sędzia Dredd?
<laughs> Chłopie, co ty masz na głowie, to ja nie mam pytań. <laughs> Ruszamy?
Jedziemy.
To ty prowadź.
Ty prowadź.
Ja?
No. Niech jedzie pierwszy, żeby mnie tak ludzie nie widzieli od razu.
Ja pitole. Tak, je, jesteśmy nienormalni, tak, tak. <laughs>
Nie mam skóry, to ludzie pomyślą, że to może nie ja. <laughs> Ojebany. Ale głośno bez kasku. Ale głośno bez kasku. Ojebane.
Ciekawe, co sobie ludzie myślą, że jadą, jak, jakiś dwóch wariatów jedzie.
Ty w kasku bardziej czuć wolność.
<laughs> Na pewno, tak, bardziej czuć wolność, no.
Wolność bardziej czuć w tym kasku.
Teraz sobie wyobraźcie, widzowie, że kiedyś jeździli w takich kaskach, zakładali sobie jakieś okulary, no i działo się ciekawie na drodze. Fakt faktem też nie było, nie było też takich prędkości kiedyś.
<laughs> Nie było tak szybkich motocykli, nie było takich prędkości, może to było bezpieczniejsze w tamtym czasie, do czterdziestu pięciu osiemdziesięciu na godzinę. Ale jazda bez kasku, albo w takim kasku jak jest tutaj, no, no, no nie wiem, ja sobie nie wyobrażam. <laughs> Jest okej? A, jest git, to? <laughs> Co nam możesz powiedzieć?
Jest bardzo głośno! Fajnie słychać popsy! Nic poza tym! <laughs> Żadna mucha mi nie straszna!
A jak wiatr? Czujesz wiatr?
Do kurtki meszowej akurat!
Ciekawe, jakie będą jego wrażenia na chłodno. Czy poleci wam to wszystkim? Na pewno. <laughs> Odpaliło się Sons of Anarchy. <laughs>
Na cwaniaka! Potem się będę wstydził!
Na pewno.
No, ogólnie na ciepło mogę powiedzieć, że fajnie.
Wyglądało to naprawdę ciekawie. Ciekaw jestem w ogóle też, czy ludzie z zewnątrz e, zauważyli, bo jedną osobę widziałem, że się patrzyła, ale reszta czy zauważyła? Podejrzewam, że nie. Nawet nie zwrócili uwagi, że nie masz po prostu kasku.
Ja bym to nazwał ludzka znieczulica. <laughs> To fajna rzecz na może na te hulajnogi e, do kasku rowerowego czy na rower. Fajna, no komuś się może spodobać, nie? Także do takich pierdół może tak, na taki motocykl <laughs> niekoniecznie. <laughs> Poczekaj, młody wjeżdża.
Jako punkt ciekawości.
Ale widziałeś? Młody był zainteresowany łutututu. Nagraj mnie teraz w tej nowej bluzie, jak wyglądam. Ja. Ja. Ja.
Lepiej widać.
Ja.
<laughs> New boots!
Łapiesz, łapiesz ujęcia?
New boots!
<laughs> Ła.
New boot goofing. Oh!
Tak dalej, nie? Skręca koleś. Jakbyśmy go przepuścili, to byśmy przepuścili.
Opuść go.
Powiedz kiedy. Proszę bardzo. Ale widziałeś, jak podziękował ładnie? Tak się myśli na ulicy.
Widziałem, widziałem.
Nowy film o Temu i mamy dla Was nowy kod rabatowy D Y F cztery sześć dziewięć siedem. Dzięki niemu możecie zerknąć sobie, jakie itemsy my zamówiliśmy z Temu na dzisiejszy film. Są tu także inne itemy motocyklowe. Dzięki temu kodzikowi rabatowemu możecie zgarnąć pakiet kuponów o wartości czterystu złotych, a także zgarnąć wiele innych zniżek. Obecnie na ekranie widzicie produkty z Q R kodami, które nabyliśmy. I dodam, że dla nowych użytkowników są właśnie te atrakcyjniejsze ceny. Warto więc rozważyć założenie aplikacji Temu na nowych urządzeniach, żeby wyrwać je w tych super cenach.
Później mój kolejny faworyt. Mamy nowe światełka do zamontowania w M T K u albo u Venoma w Gigsie lub w innych Gigsach u chłopaków.
Nie. <laughs> Nie! Oświetlimy wam drogę.
Montujemy światła do M T K, trzy zestawy śrub. Mamy dłuższe, średnie i sobie mamy tutaj takie krótkie, w zależności od tego, jak gruba będzie rurka, do której chcemy przymocować sobie światło. Co do kabli, mamy podłączenie standardowe do akumulatora. Bezpiecznik jest nawet w środku. Do tego kostka i dwa hermetyczne połączenia do żarówek. I włącznik. Lampki świecą. Zaraz zobaczymy, jak to świeci.
Test lap ciąg dalszy, aktualnie mamy włączone. Godzina w okolicach dwudziestej pierwszej, jak widać jest ciemno, jak w... nie powiem gdzie. No to sobie zgaszę. Zobaczymy, czy jest różnica. Mimo że światła w M T K są biledy, fajnie to nam oświetla, ale jest różnica i to spora. Na tych światłach z Temu jeszcze włączę długie, żebyście mieli porównanie. Tak jest na długich, jest całkiem przyjemnie. Zgaszę sobie długie i odpalam światła dołączone z Temu. I mamy rowy doświetlone. Opuściłem sobie je trochę, bo były za wysoko i trochę oślepiały innych użytkowników. Wiadomo, że nie są to światła, które powinny być używane jako światła do ja-, e, światła mijania, ale jako światła drogowe dodatkowe do świateł drogowych e, mogą już jak najbardziej występować. Mamy wtedy fajnie doświetlone boki i jeszcze później pojadę na drogę krajową, także zobaczycie, jak ładnie to kontrastuje z białymi pasami. Póki co, no jest fajnie, jest fajnie. Jak spojrzycie sobie na włącznik, ta czerwona żarówka może trochę dawać po oczach, ale to wiadomo, możemy sobie zamontować tak, żeby nam nie świeciła, to jest kwestia gustu. Mnie najbardziej ciekawi włącznik, bo nie wygląda on na to, żeby był hermetyczny, także ciekawe, jak jest w deszcz, czy on jakoś namięka, jakoś przepuszcza wodę. Należałoby to sprawdzić. Ja nie będę tego testował, no dzisiaj niestety nie pada, tak to już byście mieli wszystko na, na widelcu. Mamy drogę krajową, fajne pasy białe po bokach. Cyk, włączamy sobie światła. Jedziemy jak goście. Co z jakością? Światła wykonane dosyć solidnie, widać, że jest to jakiś gruby metal, albo przynajmniej sprawia takie wrażenie. Malowanie troszeczkę nie jest do końca równe, ale kto by na to patrzył. Ważne, że spełnia swoje zadanie, świeci. E, jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to może kwestia tego, żeby było sztywno. Pewnie jak już widzieliście na filmie, te światła można ruszyć góra-dół. Nie wiem, czy taki był zamiar, że miało to być ciasno, ale miało to po prostu z-, lekko się ruszać, żeby łatwiej było to modyfik-, modyfikować. No ale moim zdaniem powinno być trochę jeszcze ciaśniej. O, teraz wyłączymy. Mamy różnicę bez świateł dodatkowych z Temu. No, wygląda to bajecznie na tych światłach. Jedziemy sobie dalej. Pan sobie przejedzie, pani, nie wiadomo kto, babcia, dziadek. O, cyk i mamy doświetlone pobocza.
Krótkie porównanie jazdy przez las. Nie pędzimy jakoś oporowo w lesie, żeby nam jakaś zwierzyna nie wyleciała i żebyśmy nie wrócili z dziczyzną do domu. Jak to widać, nie wiem, czy to będzie widać tu. Koło oświetlone jak najbardziej. Dorzucę sobie długie. Widać troszeczkę wyżej na długich, prawda? A teraz sobie wyłączę boczne. I mamy światła czystego M T K. Dorzucamy światła z Temu. No i łapiemy ćmy.
Tu kolejny faworyt pewnie Bandika. Roleczki pod wahacz, pod stojak do M T K. Chcielibyśmy go podnieść. Nie ma do czego złapać. Kurna, ile tu części do złożenia. To jest trudne. Żebym nie wywrócił ci sprzętu. Patrz ta technologia.
I kolejna torba, tym razem na fotel pasażera, żeby sobie zamocować. Sobie pakujemy tak. To jest,
A zobacz, jaka ładna wyprofilowana akurat do tego sprzętu.
to jest akurat dedyk do M T dziewięć.
Bandik myśli, że już ją dostanie.
Zobacz, patrz, patrz co tu jest. Tu możesz sobie normalnie ładnie paluchem las.
Mm, a co tam w środku masz?
W środku mamy jeszcze pokrowiec przeciwdeszczowy.
A, a ja myślałem, że ona jest przeciwdeszczowa.
Powinna być. W ogłoszeniu było napisane, że torba jest przeciwdeszczowa.
A to jest może na duży deszcz.
I dodatkowo masz jeszcze czepek na basen.
<laughs> No basen! Jakby dużo padało i w kałuży chciał się popluskać.
I jeszcze jest dodatkowo pasek, w razie by nie było stabilnie na tym. Mamy dodatkowe uchwyty i sobie możemy zamocować taki paseczek, ładnie dopiąć.
Nie wiem, czy się będzie słychać, bardzo cicho mówisz, ale może będzie dobrze słychać.
No, zakończ i daj jeszcze raz.
Nie, nie, nie będziesz drugi raz mówił.
I zobacz.
<laughs> Dobra, zakładaj.
Ładnie sobie zapinamy. Mamy klamerki. Tu jest druga. Luzujemy sobie troszeczkę. I teraz sobie ładnie podciągamy.
Zaciągnij porządnie, żeby przy trzech pakach nie, od, nie odpadło.
Żeby on widział kiedyś trójkę z przodu na budziku.
Dwójkę ostatnio widzi często.
Kasia nie ogląda.
<laughs>
Starajcie się tak zapiąć, żeby blokada jakaś tutaj była też pod spodem, żeby fajnie wam się zatrzasnęło, żeby ta torba wam się nie zsunęła. No wiadomo, to jest, tu jest lekko zapięta ze względów po prostu tylko pokazowych, ale nie zleci nam na pewno.
Tylko musi, mocniej musisz naciągnąć ją. Zaraz ją dojebie. Ej! Bandik popsuł M T.
Miało być rzetelnie.
No, zajebał.
Nie otwiera się.
No, ale torba działa. A ile się mieści?
Torba działa.
Przyjechaliśmy na spota numer jeden. Yy, powiedziałem Pandikowi, żeby spakował do tej torebki, żebyśmy ją sprawdzili. Wszystko, co potrzebuje na dzisiejszą nagrywkę. Pękata jest, ci powiem. Jakby bochenek chleba włożyłeś, będziemy jeść. Co my tutaj mamy? Szmata na początek. A, zestaw do czyszczenia. No to ładnie nam się tu zmieściło. Dużo rzeczy się tu zmieści, ale ona teraz, wiesz co, jak ją trochę upchałeś na dłuższy czas, to się taka sztywniejsza zrobiła, bo wcześniej to mi taka chlapciowata była, jak przyszła do nas.
No. Tu masz jeszcze kieszonkę, jak nie chcesz, żeby ci coś latało w środku. Możesz sobie baterię wrzucić do GoProsa albo do Insty.
dwieście, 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 dwieście.
Gimbal do telefonu. Podobno robi robotę i dorównuje najlepszym firmom. Zaraz zobaczymy.
Słuchaj, co w zestawie, bo wiem, że tu jest bogaty, bogaty zestaw, jak się kupuje ten sprzęt.
Gimbal, jak widać.
Ale to ma pokrętło.
Mamy dodatkowo trójnóg. Taki kij.
Teleskopowa, baton tak zwany.
No.
Pokaż, bo ja jednej rzeczy jestem ciekawy, bo dużo tych trójnogów to... Patrz, nie jest taki nawet chwiejny, zobacz.
Gimbalka sobie tak samo tu. Kabelki jakieś były.
Kabelki to kabelkami, ale tam jeszcze była jedna ważna rzecz. Lampka chyba, tak? Gdzie to się przypina? Tutaj, z boku. Ja wiem, że jeszcze...
To masz na magnes, nie? Patrz. O, porobisz sobie taki.
I się trzyma, jak chcesz.
Tak, o, cyk.
I z każdej strony można, w każdą stronę, bo z każdej strony jest magnes.
Siedzi.
Podpinaj telefon.
Teraz jest najważniejszy moment, bo trzeba go równo sobie ustawić, żeby miał środek, nie?
Wystabilizował się. Pokaż mi go na chwilę. Lecimy.
Tak dobry film by na pewno nie powstał bez wsparcia patronów Moto Addicts.
Ja może stanę tak, żeby były motory w tle, a nie jakieś tam samochody.
O.
No, także to jak widzicie mamy aplikację.
Fajnie, że joystick wchodzi w interakcję po Bluetooth z telefonem i można sobie tutaj wszystko włączać, wyłączać, łapać nawet ostrość tutaj na manual.
Tak, twarze.
Nie wiem, czy twarze nam wykryje. A weź face.
I możemy sobie ustawić face, body, object.
Uśmie- uśmiech. A jest, patrz, twarz wykrywa.
Dajmy na, na twarz. O.
O, a multi widocznie nie ma, bo ciebie wykrywa jako...
Nie ma multi. Nie ma multi, także o, jak gdzieś się odwracam, ten gimbal sam robi korektę. Tu możemy sobie poustawiać bardzo dużo rzeczy. Możemy sobie ustawić linię horyzontu, możemy sobie wejść w ustawienia pro.
Widzę, stabilizacja też jest, e, linie siatki, e, szybkość silników, co ostatnio sprawdzaliśmy, żeby były, jak, jak jesteście, że tak powiem, powoli i on za szybko ruszy się wam czasami, to można sobie zmniejszyć y, smooth bardziej silników i wtedy, mimo że się ruszycie szybciej, to on powolutku będzie za wami podążał.
Tak. Bardzo dużo rzeczy.
Jak ktoś kupi, to sobie poczyta. Y,
Tak, bo nie ma czasu.
Po sukcesie plecaka Motocentrak, który, który mam przymocowany do ogona w Giksie, mamy motocentrak na plecy. Zobaczymy, czy też jest takiej dobrej jakości.
plecaczek, Motocentrak, Motocentrik.
Mhm. Motocentrik.
E, ogólnie plecak jest miękki, nie jest jakiś tam, tak jak te plecaki motocyklowe droższe, ale może tutaj widzę jego zaletę w moim przypadku, bo te droższe plecaki są sztywniejsze i bardzo mi się wrzynają tutaj na przykład. Ja tego sobie zarzuciłem, on jest mięciutki, nie czuję go wcale. Tutaj, mnie, tutaj to go czuję, pozwolę sobie rozpiąć. Tutaj nie ściskałem za mocno. Napakowałem troszeczkę gratów na dzisiejszą nagrywkę. Pokażę Wam, co ogólnie mam ze sobą i jak on wygląda w środku. Tu jest taka mała ćmunka. To też pokażemy później na filmie. Uchwyt na kamerkę, na szybę. Położę sobie go tutaj. Ogólnie nie zapakowałem go na maksa, bo tylko te rzeczy były nam potrzebne. To są okulary ochronne. Jak to było? Yy, Face Shield. Tu mamy kask wysokiej jakości. Yy, a, i to niepotrzebnie wziąłem dzisiaj, ale o tym zapomnieliśmy. I jeszcze mamy tutaj uchwyt na oponę tylną, na przyczepkę, jakby nam było potrzeba, chociaż będzie, nie będzie dzisiaj nam potrzeba, ale wziąłem. Tu mamy do laptopa jeszcze przegródkę. Tu mamy coś na jakiś też dokument. No ogólnie co? Taki woreczek pojemny. Zobaczymy, jak będzie wychodził w praniu, na tripach, bo zawsze warto dorzucić sobie jeszcze coś na plecy. Tu jeszcze ma jakiś na bidon, tu na drugi bidon dla kolegi, można koledze wieść picie. Tu jakieś odblaski, paski pewnie ściągające, jeżeli mamy go niezapakowanego za mocno. Tu jakieś miękkie gąbki na plecki, co by nie bolały. Taki prosty plecaczek. Z przodu też by go można tak przyczepić, nie? I z tyłu drugi.
No i kolejny klips mocujący. Możemy sobie go przymocować do szyby i wtedy możemy sobie powiesić kamerkę zamiast przyklejania jakichś dodatkowych mocowań do GoPro czy tam do Insty.
Tak, bo Bandik ostatnio narzekał, że jak ja przymocowałem trzysta sześćdziesiąt na lusterku, to powiedział, że brzydkie jest ujęcie.
Nieładne ujęcia, tak. I to nam pomoże rozwiązać ten problem.
Zobaczymy, czy szybka nie pęknie.
No i ten uchwycik na szybę. Drogie to jest?
tysiąc dwieście.
Dobra, poczekaj, tu tak jest max. Wyciągniemy lekko. Jak będzie trzeszczało, to o, o, zdejmiemy. Zaraz ci dam trzysta sześćdziesiąt, to zobaczysz, czy, czy nie trzeszczy nic. Okay. O!
Ja myślę, brawo.
Jesteś pewny, tak?
Mhm. A co to?
Nie no.
Źle będzie?
Nie no.
Soczewka akurat będzie odcinać tu.
Dobrze, jakby nie spadła.
To spadnie to raz, do góry nie poleci.
Nie naciśnij tu, broń Boże, bo będzie...
Ja tam tego nie będę dotykał.
Bo będzie...
Trzymaj.
No.
Uuu, i leci. Przyczepiona, fajna opcja ogólnie, bo w trakcie jazdy...
Uważaj, samochód.
O, dziękuję, widzisz, bo bym się władował pod samochód. Bo patrz, tak jak ja mam na przykład tu przyczepione, tu mam zabezpieczenie, to no to jest tylko tak, że jest na stałe. Każdy to motocyklista musi mieć w ekipie. A jedziemy na przykład na spota z patronami, bierzemy sobie to, nie odpowiadamy ogólnie za szybki pęknięte, ale każdemu możemy na szybkę zmienić, co piętnaście minut, nie?
Teraz plecak, tak?
Plecak na, ty plecak mi nagrywasz, a i nagrywa ciebie tamta, ten uchwyt. Zobaczymy, jak czy będzie tak bum, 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 bum. <laughs> Uchwyt jest spoko, ale no szyba może nie być dobra do tego. No jak pęknie szyba, to znaczy, że szyba była nieodpowiednia. Ciekawe, jak cię nagrywa tamta. Nie lata? Jak, jak to się zachowuje? Bo powiem ci szczerze, uma...
Ciut lata na tych, na wolnych, ale lata szyba fest.
No.
Na wolnych obrotach pa. Na małych prędkościach.
O kurwa, nie, no nie, trochę lata, no, trochę lata. Amortyzuje szyba cała. O kurwa. Nie patrz, nie patrz, bandyk, nie patrz na to.
No.
Dziura! O kurwa, już myślałem, że wpadniesz, już widziałem tam, już było... Hello darkness with my friend.
<laughs>
Kamera, kamera leci po podłodze, ja nagrywam. Take me down everywhere. <laughs> Uważaj, bo tu jakiś ten... O kurwa! <laughs> Żeś przejechał po tym, tym z Biedronki. Biedroniaki nowe, człowieku, tam może z siedem naklejek było.
To jeszcze paczka po lejsach była.
<laughs> Nie, toś to Biedroniaki byli, ten nowy, nowy egzemplarz od Biedronki z tymi naklejkami do zbierania.
<laughs> Co ty mówisz?
No chłopie, toć... Ten... Co tam było? Portfel Paweł!
To twój Paweł.
<laughs> No, autentycznie. Zobaczymy, czy jak ona tak lata, ta kamera, to czy ona nas ładnie równo nagra. Ale pierdzi.
Nie wiem, zobaczymy.
Tak ci lata ta kamera, aż gazów narobiła i teraz... P, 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 p. O, wiem. Ale mam chrypę, ty aż... Co jakiś czas mówię tak.
Jak plecaczek nie uwiera w dupsko?
Ty no, słuchaj. Trochę mi się chyba mokro pod y, plecami robi. Od niego, wiesz.
Bo przewiewu nie ma, no.
Nie oddycha, no. Trzeba by takie dwie...
To standardowo jak z plecakami.
Wiesz co? Dwie kantówki trzeba by włożyć z jednej, z drugiej i taki, żeby był tunel pod spodem.
No. <laughs> I klimatyzator do środka.
O, ale człowieku, od komputera taki. Jak ogólnie się prezentuje na moich plecach? Ale nie wygląda...
Ale myślę, że wygodniejszy jest.
Ale wygodniejszy jest, ale nie wygląda jak szmata.
Nie, po prostu wygląda jak plecak. Uchwyt się trzyma.
Jeszcze.
Jeszcze tak. To znaczy, wiesz, czego się najbardziej obawiam?
<laughs> No.
Nie tyle co uchwytu, co tego mocowania, co jest nad uchwytem.
Tego tu, tej góry, nie? Tutaj.
Wiem, o co chodzi, a to Ulanzi jest, to jest aluminium.
Ja wiem, że jest aluminium, ale to tak, tak majta to kamerą po prostu, nie?
A tak, nie, bo ona tak lata, wiesz, bo tam jest... On się składa i on po prostu ma takie dziewięćdziesiąt stopni yy, takie kolanka i one latają jak, jak popierdzielone.
Aha.
Ja myślę, że jakby sztywniejszy uchwyt ogarnął, a mam taki, to następnym razem założymy, będzie sztywniej. Ale dziwnie mi, jak sliderów nie mam w tych spodniach.
Na co ci slidery, masz kolana?
O, slider jednokrotnego użytku mam.
Takie wielofunkcyjne narzędzie, kompresor do motocykla, samochodu, e, przenośny powerbank i starter do akumulatora. To urządzenie może nam pomóc, gdy rozładował nam się akumulator, żeby uniknąć podobnych sytuacji. A teraz na poważnie, z tymi motocyklami nie dzieją się takie sytuacje, ale jak już wam się stanie, to podobno może pomóc to urządzenie. Kompresor, latarka i urządzenie startujące nasz motocykl w przypadku braku energii. Obecnie prądu mi nie brakuje, ale gdyby tak się stało, tutaj podłączamy te klemy, zaciski, zakładamy je na akumulatorek, który się znajduje tam. O, nikt nie patrzy, nikt nie patrzy, co tu się dzieje. I możemy wystartować nasz sprzęt. Pierwsze testy robiłem pompując basen dla młodego, jeszcze jedna krecha została. A można sobie piłkę napompować, basen i tym podobne za pomocą tych akcesoriów. Jeśli już mowa o kompresorze, to za chwilę zobaczymy, jak sobie poradzi z motocyklem. Do pompowania wkręcamy tutaj tą końcóweczkę. Odkręcamy. O, ale ktoś dopierdzielił. Ciekawe kto. Ciężko będzie trochę jedną ręką, ale może damy radę. Ojej, jej. W podłączeniu widzimy, że mamy dwa przecinek trzy bara. Trochę mało. Dorzucimy sobie na dwa i pół i kontakt. Mamy to. dwa i pół. Trochę duże urządzenie jak na latarkę, ale coś tam sobie przyświecić można. Można też wykorzystać jako powerbank do telefonu czy tableta. Wejście U S B typu C, U S B typu A. Cegła! Proszę bardzo.
Much, much, much later.
Stała się sytuacja niesłychana. Suzuki uległo awarii. Przyjechał do mnie ziomeczek, Jeżak, pozdrawiamy serdecznie. I okazało się, że niemowę mamy na podwórku po piętnastominutowej gadce. Zaraz zobaczycie, co się stało i fartem jest, że mamy to urządzonko. Zobaczymy, czy nam pomoże odpalić dzisiaj ten sprzęt. Już zdjęliśmy aku, bo przed chwilą nie palił. Zobaczcie, kluczyk włożony. Przekręcamy.
Palimy. Niemiec. Nic się nie dzieje. Lampka coś mryga. O. I tyle w temacie. Urządzonko podłączymy. Plus to pewnie czerwony będzie. Ciekawe, czy nam starczy, jak tutaj podłączymy. Chyba wystarczy, nie? Co myślisz? Tu czarny. Oho. Kurna, jedna kreska się pokazała. Dobra. Jest sukces! Działa! Cacy urządzenie. Sorry, bo akurat z remontu wyszedłem.
Szkoda, że tego nie mieliśmy wcześniej. Pas do mocowania tylnego koła podczas transportu motocykla na przyczepce motocyklowej.
Dziwnie wygląda.
Trochę jak pasy z samochodu, ale wa- wa- ważne, żeby się na głowę tego nie zakładać.
Początkowo wygląda dziwnie i nie wiadomo, jak się za to zabrać, ale jak już rozepniecie rzepy.
Jak jakieś szelki do założenia na noc.
Tak, dla, dla małych dzieci.
Tak jak Bambik. <laughs>
My sobie w ten sposób zakładamy, cyk, przyciągamy sobie rzepa z tej strony.
Ale ręce już masz czyste.
Tak, czysty łańcuch jest, dobrze oliwiony.
Specjalnie na nagranie nowe pasy zostały zakupione, a ja zostałem oderwany od remontu, od malowania.
Pierwsza część pasa tu. Cyk.
No i trzyma ładnie, sztywniutko. Chcesz zobaczyć, czy koło się nie przekręci? Pewnie się przekręci. Wiesz, ciężar motocykla też trzyma trochę, nie? Poszedł na boki. Cały, cała przyczepka chodzi.
Przód jest nieprzyczepiony, nie?
No przód jest nieprzyczepiony, bo tak żeśmy tylko prowizorkę przyczepili. Ale po to, żeby właśnie tył pokazał, jak dobrze trzyma. No.
Ciekawe jak te szwy. Ciekawe jak szwy, czy one wytrzymają. Wyglądają solidnie, ale...
Tego nie wiemy. To dopiero motocykl powie, czy dojedzie do celu.
Ale jak będzie?
Teraz trzeba będzie przyczepić do dużego motocykla, do, do, do Bandika, M T K i pojechać w Bieszczady. Ogólnie my to założyliśmy do koła dwanaście cali, a to jest przeznaczone do koła siedemnaście cali. Dlatego tu może nie do końca wygląda na dopasowane, ale na dużym motocyklu by wyglądało dużo lepiej. A z wiadomych przyczyn, żeby nie dźwigać, nie wpychać motocykla dużego, a tego mieliśmy pod ręką, dlatego ten został wykorzystywany do dzisiejszych testów.
Turbofan, czyli akumulatorowa dmuchawa. Można sobie wydmuchać wodę po myciu motocykla. Może, i może, może być dużo fanu.
Będzie dużo fanów.
Turbo dużo fanu.
Żeby przetestować to urządzenie, najlepszym sposobem będzie dmuchanko po myciu motocykla. Motocykl jest umyty i żebyśmy nie mieli nieprzyjemnych białych kropek po wodzie z kamieniem, zawsze trzeba wytrzeć motocykl do sucha, ale we wszystkich jego szparach, elementach ukrytych ta woda zawsze się utrzyma i ona nam zostanie. W tym celu używamy często sprężarki, a jeżeli jesteśmy na myjce ciśnieniowej, na mieście, nie możemy użyć, wiadomo, sprężarki, możemy użyć tego urządzenia.
Cztery poziomy. Dmucha jakby... Ojej. I sprawdzimy, jak to będzie działało z naszym motocyklem. Czy nam wydmucha wszystkie H dwa O ze wszystkich elementów. Możemy sobie dmuchać. O dziwo nie najcieńsza końcówka, a ta daje największy efekt mocy. Nawet doświetlenie jest. No, to już ładnie daje. O, tutaj sobie dobrze wejdzie. Sucho. Oprócz dmuchawki w zestawie mamy także przewód zasilający na U S B typu C. Taką nakładeczkę czyszczącą, szeroką, tą, która najlepiej dmucha według mnie. I taką cieńszą, gdzie musimy gdzieś tam dojść, może w trudniejsze miejsce. Ale ta najlepiej dmucha.